Koniec kampanii powinien być teraz. Nie ma Warwicka i w ogóle go tam nie powinno być, ale no dobra. O, mamy poziom. Co bierzemy? Teraz będzie... Aha, bo będą takie... Mm, armia górska jeszcze jest. Też pewnie za kasę. Muszkieter, ośmiu muszkieterów, ośmiu ułanów. Kolubryny są dobre i one się przydadzą chyba na samo, na ostatnią misję. Weźmy. Są, to są takie typowe armaty pod właśnie niszczenie innych armatek z bardzo dalekim zasięgiem. A w jednostki nie biją nic, także to jest dobre. Weźmiemy to. O, dobrze. I to jest jeszcze w trzeciej, w trzeciej erze. To bardzo dobrze. Oho, teraz będzie ciekawa misja. Bez, bez niczego chyba tu nie ma nic w tym. Wśród ośnieżonych gór z dala od leżących na wschodzie kolonii John i Kanienka ostatecznie spotykają Warwicka i jego kościanych. To już ostatnia, nie, no to nie jest ostatnia misja, co? No przecież jeszcze jedna była. Nie, no nie pomyliły mi się chyba te kampanie. A może?
Patrz tam.
Nie.
Nie będzie lekko.
Może powinniśmy zaczekać na posiłki. Waszyngton obiecał ludzi i zapasy.
Nie ma na to czasu. Poradzimy sobie z tym, co uda się ukraść Warwickowi.
To jest chyba na czas misja. Twierdza Warwicka.
Musimy odprowadzić wóz do obozu. Surowce są teraz na wagę złota. Twierdza Warwicka jest stanowczo zbyt silna, by ją teraz atakować. Moglibyśmy jednak uprowadzić kilka wozów zaopatrzeniowych zmierzających do jego fortu.
Tak, w tej misji nie możemy robić osadników i musimy podkradać wo wozy ogólnie z różnymi z różnymi rzeczami.
Możemy liczyć na dodatkowych osadników. Aby zdobyć surowce, musimy ukraść kilka wozów zaopatrzeniowych Warwicka.
Attack!
Zniszcz faktorię handlową w wiosce Komanczów. No halo, czemu nie mogę wozu zabrać? Złodziejstwo.
Heil, yes. Rich, Hockester. Rich, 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 Hockester.
I tu mamy czwartą erę od razu, ja sobie mogę tutaj jakieś super jednostki wziąć. I tak zrobimy. O, misjonarz tu jest do uratowania. Czemu tutaj jest ten gość, co?
Nie mamy wiele czasu, nim fort Warwicka stanie się zbyt potężny.
A, osiemnaście minut ja mam na zniszczenie ratusza.
Wozy zaopatrzeniowe przewożą żywność, drewno lub pieniądze. Albo wszystkiego po trochu.
Super. To ja muszę zacząć robić armię, żeby móc w ogóle przejmować te rzeczy, bo na razie to ja nic nie robię. To nie jest, nie jest to dobre, że ja nic nie robię.
Ready. Commandment. Ure, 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 Hochester. Yes, ure, ure, ho, heil.
Ready, Richt, Rich, Hockester.
No weźmy trzy T. No jak tu stoję, to teraz już nie idą tędy wozy, nie? Bo jakimiś innymi drogami. Po co?
Yes.
Come on, I mean so.
Come, yes, yes, ready. Yes. Avance. Ready.
¿Qué me ordena? Sí. Correcto.
O, tam wóz idzie. Ale tam to nie mam jak, bo... Rozwalcie to.
Trzeba kawalerię zrobić, żeby się szybko poruszać, żeby te, te wozy łapać jakoś sensownie.
Auftrag wird erledigt. Jawohl. Angriff.
O, idzie wóz. Witam. Dzięki za wóz. Tu kolejny i teraz musimy tu w dół szybko zdążyć. O, kolejny wóz od razu. No, ale mają tempo. Dwa wozy jadą, co jest?
Strata Warwicka to nasz zysk.
Mądre słowa.
Ja, verstanden.
Dobra, no tu mamy już obstawę.
I'm, I'm going now.
Tu też zaraz będzie.
Przyprowadź skradziony wóz zaopatrzeniowy do naszego ratusza. Tam rozdzielimy zdobyte surowce.
Co by tu jeszcze wziąć? No więcej tych moździerzy trzeba wziąć, bo trzeba tutaj zacząć kombinować, żeby tu ich rozwalić już powoli.
Jeśli szybko nie zrównamy tego fortu z ziemią, stanie się zbyt potężny.
Widzę, bo oni tu już sobie ulepszyli jakieś wojska. Nieciekawie.
Okej, idzie wóz, widzę.
Come on, I mean so. I wall. Yes. Imena so. Red. Yes. Iwol. Imena so.
Widzę wóz, tylko nie wiem, czy zdążę.
Come on. Yes. Iwol. Yes. Iwol. Imena Iwol. Lion. Imena. Iwes. Avance.
Musimy odprowadzić ich do obozu. Surowce są teraz na wagę złota.
No proszę, zdążyłem.
Iwol. Imena so. Yes. Yes. Iwol.
I dwanaście minut zostało, a ja się bawię.
Hi. Yes. Iwol. Imena so. Come on. Lion.
Te ciągłe napady na nasze wozy zaczynają mnie już irytować.
Ready. Iwes. Lion. Commandament. Avance. Yes. Lion.
To bardzo mi przykro.
Ready. Iwol. Yes.
I oni mocno biją w tę armatkę.
Ready. Come on. Yes. Iwes.
Dobra, musicie tu wszyscy teraz się zgromadzić.
Ready. Iwol. Imena so. Recht. Ready. Wall. Yes. Lion.
A wy poszliście mi tam niszczyć moje te.
Musimy zniszczyć fort Warwicka.
Commander. Imenos.
Nieładnie.
Iwes. Yes. Yes. Avance. Iwol. Ready. Wall. Ready. Wall. Yes. Iwes.
No ten fort to takie byle co, tu przecież tu nic nie ma w tym forcie. Co to? To jest fort? Tutaj nic z tego nie będzie.
Imenaso.
No ni-, już nic nie ma z fortu. Nie, ale tu skarbów jest, ja tu nigdy nie zbierałem tego. Na tej mapie. Takie rzeczy. No i co? Koniec, ratusz. Oho, armia się zrespiła. Nieładnie. Nieładnie się tak zachowujecie.
Moja forteca obraca się w pył.
Świetna robota. Zniszczyliśmy fort Warwicka na samą porę.
No, łatwo. Ale lecą szybko te misje.